Orędzie 400. Dongo, Como, 24 marca 1989 roku. Wielki Piątek. Pozostańcie z Jezusem na krzyżu. Jestem tu pod krzyżem, na którym Jezus przeżywa właśnie krwawe godziny swej okrutnej agonii. Stoję razem z apostołem Janem, reprezentującym was wszystkich, moi najmilsi synowie. Każdy jęk Jezusa jak miecz przeszywa moją zbolałą duszę. W otwartym kielichu mojego niepokalanego serca gromadzę każdą kroplę Jego cierpienia. Jestem tu i szukam odrobiny miłości oraz współczucia, które mogłabym ofiarować konającemu Jezusowi, by przynieść Mu ulgę w Jego wielkim pragnieniu. Proszę o tę odrobinę miłości, lecz wokół nas ujawnia się tylko nieludzka złośliwość, głęboka nienawiść. Krzyki i bluźnierstwa wychodzą z serc i ust tych, którzy biorą udział w zabijaniu Jezusa. Jeden z tych okrzyków szczególnie przenika moje serce, rani je, powoduje jego krwawienie, wywołuje niewypowiedziany ból. Zejdź z krzyża. Jeśli jesteś Synem Bożym, ocal samego siebie. Zejdź z krzyża, a uwierzymy w ciebie. A to przecież dla wywyższenia na krzyżu mój syn urodził się i dorósł. Żył, aby stać się prawdziwym barankiem, uległym i łagodnym, którego prowadzą na rzeź. On jest prawdziwym barankiem Bożym, który gładzi wszystkie grzechy świata. Moją matczyną obecnością muszę mu dziś pomóc pozostać na krzyżu, aby wypełniła się wola Ojca i abyście mogli być przez Niego odkupieni i zbawieni. Pozostań, o mój synu, na krzyżu. Jestem tu, aby ci pomóc rozciągnąć się na nim, cierpieć i umrzeć. Pozostań, o mój synu, na krzyżu. Tylko w ten sposób nas zbawiasz. Tylko w ten sposób przyciągasz do siebie cały świat. Po to przecież zstąpiłeś z łona Ojca w moje dziewicze łono matki. Po to nosiłam cię przez 9 miesięcy w moim łonie, dając ci ciało i krew, przygotowując twoje ludzkie narodziny. To po to narodziłeś się ze mnie w Betlejem i wzrastałeś jak każdy człowiek w rytmie swojego ludzkiego rozwoju.
To po to otwierałeś się jak kwiat w okresie Twego dzieciństwa i wzrastały Twoje siły w młodości. To po to brałeś na siebie ciężar codziennej pracy w biednym domu w Nazarecie, gdzie towarzyszyła Ci każdego dnia Twoja czuła mama oraz cenna pomoc Twego prawnego ojca Józefa. To po to przetrwałeś 3 męczące lata Twego życia publicznego, głosząc Ewangelię zbawienia, uzdrawiając chorych, przebaczając grzesznikom, otwierając bramy królestwa biednym, małym, pokornym i prześladowanym. To po to zniosłeś sąd, skazanie cię przez trybunał religijny, zatwierdzony przez Piłata, który wydał cię na ukrzyżowanie. Oto jesteś teraz rozciągnięty na tronie Twej chwały, przygotowanym przez Ojca Niebieskiego dla Ciebie, Jego Syna jedynego, łagodnego i boskiego baranka, który gładzi wszelki grzech świata, usuwa zło, nienawiść, nieczystość i śmierć. Krzyżu drogocenny i przynoszący owoce, który nosisz na swych ramionach Zbawiciela świata. Słodkie i niosące zbawienie drzewo, na którym zawisła zapłata za nasze wyzwolenie. Krzyżu błogosławiony i uświęcony przez paschalną ofiarę, złożoną dziś na Tobie w jedynej ofierze przynoszącej odkupienie i zbawienie wszystkim ludziom. Najmilsi synowie, w tym dniu Wielkiego Piątku pozwólcie mi powtórzyć również i wam. Pozostańcie z Jezusem na krzyżu. Nie ulegajcie podstępnym pokusom mojego przeciwnika, zręcznemu zwodzeniu świata, głosom tych, którzy dziś jeszcze powtarzają wam: zejdźcie z krzyża. Nie, wy także, jak Jezus, powinniście zrozumieć Boży plan dotyczący waszej osobistej kapłańskiej ofiary. Wy również powiedzcie tak woli Ojca i otwórzcie się na słowa modlitwy i przebaczenia. Dziś również wy, jak Jezus, powinniście zostać złożeni w ofierze za zbawienie świata.